Dziś przeżywamy Niedzielę Świętej Rodziny, która jest wpisana w historyczny rok rodziny, przeżywany w naszej całej metropolii. Dlatego tym liczniej gromadzimy się na nabożeństwie kolędowym, aby w ten sposób uczcić i adorować Bożą Dziecinę, jakże bliską naszemu sercu. W naszej parafii i w ogóle w naszym regionie, chyba w całej Polsce, okres Bożego Narodzenia ma szczególny wymiar i tym bliższy jest sercu każdemu Polakowi. Tym liczniej gromadzimy się na naszych nabożeństwach kolędowych. Dzisiaj bardzo się cieszę, że mój przyjaciel, drogi Jarosław, połączył po raz kolejny odwiedziny przede wszystkim Matki Bożej Pokornej, także mojej osoby, połączył z graniem kolęd u nas, czym uświetnił dzisiejszy dzień. Przy okazji wszystkim rodzinom ziemi raciborskiej, także rybnickiej, gliwickiej, bo z wszystkich tych okolic bardzo licznie przyjeżdżają do nas pątnicy. Pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, sił, obfitości łask Bożej Dzieciny i tego szczęścia i ciepła, które przecież są najważniejsze w rodzinach i czynią rodzinę silną i mocną. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.